Every brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire.
Zostaw suba i kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Polub stronę i obserwuj, możesz też ją udostępnić. Dołącz do grupy i dodaj swoich znajomych. Wszystkie linki znajdziesz w opisie.
Witam wszystkich w kolejnym odcinku mnie na kanale. Oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, no bo już brakuje, nie wiem, może ze dwudziestu subów, jak to oglądacie, do pięciu tysięcy. A ja już sobie nagrywam oczywiście dla was serię nową na pięć tysięcy. Będzie to oczywiście ocenianie map. Nie wiem, jak to będzie, może Heros ocenia, choć-, chociaż chyba jest taka seria, jeżeli chodzi o kanały. Także może będzie po prostu ocenianie map F S siedemnaście, coś w tym stylu. E, na pomysł wpadliśmy wspólnie na którymś tam z live'ów, dlatego ja go teraz realizuję, będzie jeszcze dużo nowych serii z L S siedemnaście. No i oczywiście zachęcam do oglądania, no wracamy na YouTube'a. Wcześniej były chyba dwa tygodnie przerwy bez żadnych tam filmów, były tylko live'y, ale live'y też były dobre, teraz już wracamy oczywiście codziennie filmy o piętnastej. Na czym będzie polegała ta seria? Może tak zacznijmy od tego. E, będzie tak jak tu mam na kartce zapisane, bo żeby to, <laughs> wiecie, żeby zapamiętać, no nie? No to wygląd, wykonanie, płynność, teren. Czy zagrałbym na tej mapie, no nie? E, takie w sumie cztery kryteria i piąte taka moja ocena, no nie? E, będzie można zdobyć maks pięć punktów w każdym, czyli dwadzieścia punktów wam wychodzi maksymalnie za mapę. Będzie taki paseczek na dole, coś w stylu jak to było na, e, ocenianiu kanałów. Oczywiście to wróci, były tam duża przerwa pomiędzy tym, ale będzie to zawsze w niedzielę. Testowanie map będzie najprawdopodobniej testowanie, ocenianie, bo to nie są takie testy, tylko bardziej kurwa ocena. E, będzie oczywiście zawsze w poniedziałek. No i tak, e, jeszcze dla, do was prośba do widzów. E, macie jakieś mapy niewydane swoje, chcecie, żeby były na odcinku, pisać do mnie na Facebooku. E, tą mapę, co będziemy oceniać dzisiaj, ona nie jest wydana, to już podkreślam na samym początku. E, jeżeli będziemy testować, e, oceniać mapy wydane, e, będziecie mieli oczywiście link oryginalny do nich w opisie, taki jaki znajdę ja na innej tam stronie, także no nie spinajcie się, jeżeli, e, jakiś tam link zły będzie, ale myślę, że na jakichś takich stronach tych bardziej popularnych jak L S mod kropka org raczej są oryginalne linki i tam nie zmieniają, także z tej strony będę się starał brać mapy. No a my już przejdźmy sobie do oceniania. E, na samym początku wygląd mapy. Ja już sobie troszeczkę grałem na tej mapie, e, oczywiście, mm, na live'ach. E, jest to niewydana mapa, tak jak mówiłem, od Wolusa, to też trzeba troszeczkę podkreślić, będzie seria na niej. E, niedługo się zacznie, nie wiem kiedy, będzie jeszcze średnia wieś V siedem, która będzie wydana lada dzień w tym tygodniu, na pewno pokaz stanowiska i dużo rzeczy. E, no i tak, jeżeli chodzi o wygląd mapy, to ja wam mogę powiedzieć, że wygląd mapy jest pięć na pięć. E, Po samym tym, jak grałem, ale sprawdźmy to na odcinku, żeby było wiadomo. E, wszystko na pewniaka, miejmy nadzieję, że te odcinki będą e, wychodziły tak max dwanaście trzynaście minut, żeby to były krótkie, a wiecie tam <laughs> intensywne można powiedzieć. E, no i tak, jeżeli chodzi o wygląd mapy, no to na pewno jest e, wykonana po prostu zajebiście. Wygląd, sklepik jakiś taki stary, ulica, mogłoby to być jeszcze ruch drogowy, tylko wiecie, no ulica tak samo jak na mojej mapie jest taka o. I tu jest problem, e, że jak jedziecie sobie jedną stroną, no to raczej ciężko będzie wyminąć e, z drugiej strony. Mapa no jak najbardziej taka e, polskie klimaty będzie wydana na pięćset subów u Wolusa. E, Tutaj można podejść pod teren już bardziej, ale patrzcie, wygląda to po prostu zajebiście. Na pewno pięć na pięć, tylko tyle, że patrzcie, tu jakieś drzewa sobie rosną, e, rosną, <laughs> kurwa leżą. E, mapa w klimacie, można powiedzieć, bolusiowa, mm, tylko że lepsza, lepsza od Bolusiowa, e, na pewno lepsza, nie wiem, czy to jest pierwsza mapa Wolusa, ale po prostu, no patrzcie, ładnie, wszystko ładnie. Tu mogło być jeszcze oczywiście ten e, orka, wiecie, że jak jest pole o takie ono długość, to raczej nikt nie ora w tą stronę, tylko powinno być tak, tak, no mniej więcej, no nie? E, także coś w tym stylu, błoto na mapie jest, także też fajnie wygląda. E, jakieś tam lasy, wszystko jest zajebiście. Pagórki, tutaj mamy jakiś tam las. Też w tym lesie nawet nie byłem na live'ach, ale to też, e, jak widać, zajebiście to wygląda, no nie? Patrzcie. Ty, czekajcie, ja jeszcze dźwięki sobie w grze włączę. Dźwięki jednak były włączone, <laughs> tylko ja miałem ściszone tutaj. Patrzcie, tutaj na przykład gdzieś jest tego błota więcej, w co niektórych miejscach, w co niektórych jest mniej. Ale naprawdę, jak się pochodzi po tej mapie, naprawdę warto się postarać i dobić te pięćset subów, tam nie wiem ile jeszcze brakuje, ale na pewno dobijemy na serii. E, no bo mapa jest po prostu piękna i myślę, że wiele osób chciałoby zagrać, tak jak to podkreś-, podkreślaliście na live'ach. E, mapa oczywiście klimacik, no można powiedzieć, że wiosenny, ale macie też i pola na przykład, które możecie sobie e, w każdej chwili przyjechać kombajnem i wymucić, no nie? E, także tak to wygląda. Tutaj mamy jeszcze skup e, zboża, e, sklep oczywiście Rolmax, tak? A nie, Rolmar, coś takiego, <laughs> patrzcie, Unia, Ursus, Zetor. Jakiś tam po prostu sklepik jest. Szukałem takiego sklepu do mojej mapy, ale nie mogłem znaleźć. E, mógłby być on prosto ten, postawiony, no nie, nie, że tak pod kątem. E, ale myślę, że to nie robi większej różnicy. E, tutaj ten budynek jest tak troszeczkę też bardziej przechylony, ale myślę, że to jest po prostu ustawiane pod teren. No zobaczmy jeszcze, no kurde, <laughs> zawiesiłem się o to. Zobaczmy jeszcze, jak są budynki stawiane, czy są e, równo, czy pochyle. Ten jest mniej więcej równo, mniej więcej równo, na-, nawet przystanek jest. Także mniej więcej budynki są równo. Tu jest bardziej płasko oczywiście, gdzie są budynki. Także tutaj macie jak najbardziej, nie są one pochyle postawione. Także wygląd dajemy pięć na pięć. Jeżeli chodzi o wykonanie mapy, tu też tak sobie troszeczkę pochodziłem po tej mapie, no i nie ma się do czego tak naprawdę przyczepić. E, jedyną rzeczą, którą Nie denerwuje, po prostu albo to jest, albo tego nie ma. Po prostu nie wiem, kurde, gdzie jest e, Tiger, żeby kupić oczywiście sobie świnie. E, jeżeli chodzi o Tiger do e, krów, owiec, to, no to jest gdzieś tutaj mniej więcej, o właśnie. Krowy, owce, ale to jest mniejszy, naprawdę mniejszy problem, e, bo krowy tak czy tak są ustawione na gospodarstwie. Mm, oczywiście sobie kupiłem chyba sześć sztuk. Jak widzicie, one się nie bugują, one sobie elegancko e, chodzą. Na gospodarstwie mamy oczywiście też i silos na kiszonkę, tu wam włączę to, żebyście widzieli, widzieli, że to działa. Obornik, e, tutaj mamy gnojówkę, e, tutaj nie widać, ale tu jest poziom wypełnienia gnojówki. E, oczywiście jeżeli chodzi o wykonanie mapy, też fajną rzeczą jest, patrzcie, otwieram sobie to, oczywiście na przycisk wrota. E, tu akurat nie ma animacji, to <laughs> źle, źle wam pokazałem. E, ale zobaczmy, może tu coś jest do kupowania tych świń. Kurde no, nie wiem, gdzie się świnie kupuje, nawet nie ma ich w tamtym sklepie, a tam powinno być. E, w tamtym miejscu, na tym polu nawet. E, ale patrzcie na przykład na to. Mm, animowane klamki, widzicie? O, elegancko się otwiera klameczka, zaraz wam jeszcze bardziej to przybliżę, żeby wam jakoś to lepiej jeszcze pokazać, widzicie? Jak się animowane rzeczy e, też moim zdaniem, czekajcie, ja chcę zrobić to na, tak o. Naprawdę fajnie to e, wygląda. Z tej strony, z tej strony jeszcze nie otwierałem, zobaczymy, jak to wygląda z tej strony. A z tej strony też jest, z tego co widzę, tylko animowana e, klamka. Się otwiera z obu stron, no nie? Z obu stron, tak. E, potem dopiero się tamto otwiera. Tu mamy skup, e, wysyp zboża. E, tutaj jakieś napełnianie. Tutaj mamy, z tego co pamiętam, e, ten, ten, do siew-, e, nie, do siewników, do opryskiwacza. Czymś większym tutaj będzie ciężko wjechać, bo po prostu trzeba tutaj podjechać. No po prostu gdzieś mniej więcej w to miejsce, żeby Tiger zadziałał. Także czymś większym niż drzwi. E, nie napełnicie tutaj oczywiście opryskiwacza. E, brama oczywiście otwierana, to jakieś rusztowania dom. O, widzicie, elegancko, elegancko. No i do wykonania, nie ma co się tutaj przyczepić. E, kury sobie chodzą, e, wszystko jest jak najbardziej fajnie zrobione, domy stoją prosto, e, ulica. Ulica jest, no jak widzicie, też ładnie połączona. Tutaj jest, patrzcie, tutaj jest troszeczkę widać, e, no że to nie jest tak jak w prawdziwym życiu, no nie? Tylko tak naprawdę tego nie idzie zrobić jak w prawdziwym życiu, bo ulica nie jest o tako idealnie wyprofilowana do terenu. Trzeba było to modelować e, pod teren, a wiadomo, że nikt tak nie robi, tylko układa gotowe. No i tak jak to jest zrobione, jak najbardziej się nadaje, chyba każdy tak robi. Mm, tu spójrzmy sobie dalej tą ulicę, może sobie tak szybko przelecimy tą ulicę. No tam ona się kończy, nie wiadomo gdzie, nie będziemy e, w to wnikać. Kolizja. E, kolizja zakończeń mapy. E, myślę, że dobra sprawa, żeby po prostu nie wyjechać, e, nie wyjeżdżać za mapę. Czy drzewa mają kolizję? Nie, drzewa nie mają kolizji. Ale to myślę, że jest mały problem. Tutaj jak się jedzie, wiadomo, coś się robi, no to można zacz-, zaczepić o to drzewo. A gdy są drzewa na przykład na takim ozłączu, gdzie się pryska i się coś zaczepi, to myślę, że to też e, jest dobrze zrobione, że tej kolizji po prostu nie ma, e, no bo ona by mogła troszeczkę przeszkadzać. Żadne drzewo chyba nie ma kolizji. Zaraz zobaczymy, a budynki?
E, zaraz zobaczymy, czy mają budynki kolizję. E, budynki mają kolizję, belki. Belki też mogły być kolizją, bo raczej w belki nikt nie będzie wjeżdżał. A fajnie też sobie na te belki poskakać, no nie? Także kolizja tu by się jak najbardziej przydała. To ma? To ma kolizję na przykład, widzicie? No także co niektóre rzeczy mają kolizję, co niektóre nie, ale większość budynków, chyba nawet wszystkie budynki posiadają kolizję. Także fajnie jest to zrobione. No, wszystko posiada kolizję. Kostka, jak ta kostka jest ułożona? Kostka jest ułożona jak najbardziej dobrze, tutaj jest lekkie miganie, nie wiem, czy wy to widzicie na odcinku, ale raczej, e, będziecie to widzieć, no ale tego, żeby to zrobić idealnie, po prostu jest ciężko. Tu są troszeczkę złe połączenia, ale to są naprawdę, to są takie szczegóły, że ja się po prostu tego nie będę czepiał. To ma być taka seria, żeby bardziej promować te mapy, a nie kurde, e, pokazywać, jakie to ma nie wiadomo jakie błędy. Mm, otwórzmy sobie jeszcze te drzwi, zobaczymy, co tu jest na przykład na tym gospodarstwie. No tu jest tam jakiś garaż, żeby sobie coś tam schować. Tutaj już wcześniej widzieliśmy obora, wszystko ładnie. Przejdźmy sobie do kolejnego podpunktu. A kolejnym podpunktem będzie oczywiście płynność. Ja tu sobie coś wcześniej klikałem F, F sześć, żeby zobaczyć F P S ile jest. Ja mam oczywiście ustawiony limit klatek do sześćdziesięciu F P S-ów. Komputer jest dobry, także nawet zajebisty, także raczej tutaj nie powinno być spadków. Jeżeli są spadki, no to jest to wina mapy. Wejdźmy sobie na przykład do obory. No, raz skoczyło do pięćdziesięciu siedmiu F P S-ów, e, także to no nie jest problem, tutaj widzicie, chyba to się nagra, nie wiem, czy to się nagra, ale tutaj ja wam będę w razie czego mówił sześćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt, o jak przy otwieraniu na przykład do pięćdziesięciu sześciu skoczyło, jak się otwierały drzwi, e, najmniej. Tutaj wejdźmy sobie tutaj na przykład, albo te drzwi sobie otwórzmy. sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem, także mi się zdaje, że mapa jest zajebista, jeżeli chodzi o płynność. Można sobie naprawdę płynnie pograć, jeżeli ma się dobry sprzęt. Nie wiem, jak to będzie wyglądało na gorszych komputerach. E, a, jeszcze trzeba podkreślić, że ja gram na maksymalnych wymaganiach gry, także można sobie te wymagania obniżyć i naprawdę to wszystko będzie zajebiście chodziło, ale myślę, że na gorszych komputerach też by się utrzymywało sześćdziesiąt F P S-ów. Tutaj było przez chwilę pięćdziesiąt siedem, e, skoczyło leciutko. Ale dobra, e, zobaczmy sobie, jak sytuacja wygląda na polach, chociaż na polach raczej e, to powinno jeszcze lepiej wyglądać, albo przy krowach. Przy krowach było przez chwilę pięćdziesiąt siedem, także F P S-u, F P S-y w co niektórych miejscach się staje, e, lekko, leciutko spadają o dwa, o trzy, o pięćdziesiąt pięć było w tym miejscu, tak mniej więcej. No ale to pięćdziesiąt pięć to i tak się płynnie gra. Przejdźmy sobie na polach może troszeczkę szybciej. O tak o sobie pochodzimy mniej więcej i zobaczymy, czy są jakieś spadki, czy nie. No, płynność, a jeszcze miałem za, e, wykonanie. Wykonanie pięć na pięć też damy oczywiście. Mm, tutaj Wszędzie, wszędzie jest płynnie, pany. Wszędzie jest zajebiście. Pi- O, pięćdziesiąt cztery. Naj, najmniej F P S-ów było pięćdziesiąt cztery gdzieś o w tym miejscu. One spadły jak się tak szybko, bo jak się szybko chodzi, ten teren się tak jakby wolniej re-, renderuje, no nie? Bo jak chodzisz o tak o na zero, no to to ma więcej czasu, żeby się, no wiecie, zrobić tak jakby. I te F P S-y tak jakoś mniej spadają. Jak się zapierdziela na trójką, to to ma... Oj, no co ja wam będę tłumaczył, wiecie pewnie o co chodzi. Także, no tutaj jest płynnie, jeszcze może sobie sprawdźmy do lasu, który będzie obciążał. Tu ma chmiel, e, ma ten, mm, też kolizję, chmiel też fajnie wygląda na mapie. E, mapa do zdjęć na pewno też zajebista, tu jakieś górki. E, ja sobie jeszcze zobaczę, jak to wygląda oczywiście w lesie. Mm, chociaż w lesie tak pomiędzy drzewami się przejdziemy nawet. I o, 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 tu jest troszeczkę źle, no bo to nie mają kolizji nawet te drzewa w lesie. Nie wiem, czy będzie się dało wycinać, jak nie mają kolizji. E, raczej nie. Ale tu są drugie drzewa do wycinki, także te mają już kolizję. No i płynność jak najbardziej też nie może się do czego przyczepić, także pięć za pięć. No i teraz przyszedł czas na teren. Teren na tej mapie jest po prostu zajebisty. Tu nie ma nawet co oglądać, kurde. No, znaczy źle powiedziałem, tu jest co oglądać, tu jest bardzo co oglądać. Tu jest może nawet bardziej co podziwiać, to jest teren po prostu przepiękny. Te pagórki, nie wiem, czy ktoś jest z Lubelskiego, najprawdopodobniej ktoś jest, kto mnie ogląda. To ta mapa naprawdę przypadnie mu do gustu. Patrzcie, patrzcie jak to wygląda. Tu jest... O, o tak, o tak, o jest normalnie. Pola większe, mniejsze. E, idealnie, idealnie jest po prostu teren, tak jest idealnie zrobiony. No patrzcie sobie na to, po prostu jest pięknie, kurde jest pięknie ten teren ogarnięty. Tu chmiel, jak na Lubelszczyźnie w niektórych miejscach jest chmiel. Tu patrzcie na ten terenik, e, za na przykład budynkami. Tu idzie ci prosto, tu idzie nagle w górę. No tu jest chyba źle troszeczkę zrobione, e, bo jest za duża górka i nie jest to wyrównane, ale to mniejsza o to, to są szczególiki. Tutaj idzie tak o... Kurwa, <laughs> gdzie ja wlazłem? A, za płot. Tu idzie ci o tak o, no nie, patrzcie, i to jeszcze drzewa, one dodają takiego klimatu. To jest po prostu piękne, to jest piękne. Ja się na ten temat mogę wypowiadać, kurde, cały czas, że to jest zajebiste. Mm, nie wiem, czy Średnia Wieś V siedem ma podobny teren, taki sam, można nawet powiedzieć, też są takie pagórki eleganckie, tylko że jest większa. Tutaj też, e, pod górę, pola koło lasu, też wszędzie jest nierówno, nie ma takiego gówna, że jest płaski teren. Ja tak nienawidzę, jak jest płaski teren. A tu jest po prostu, tu jest po prostu zajebiście. Stajecie sobie na górce koło lasu, belki, patrzcie jak to wygląda, kurwa, jakie ja ujęcie zrobiłem. Po prostu to pięknie wygląda, no. Zobaczcie sobie, można podziwiać sobie całą mapę stąd. Ogólnie, nie wiem, czy widzieliście średnią wieś V osiem, tam jeszcze lepiej to wygląda.
I teraz ostatnia ocena. Zagrałby czy nie zagrałby? Ja oczywiście muszę powiedzieć, żebym zagrał. I to szczerze mówię, żebym zagrał, bo nawet grałem na tej mapie, będzie seria z niej niedługo, także czekajcie. No i to by był koniec odcinka, oczywiście zostawiajcie suby. I tak, limit łapek osiemdziesiąt, nie powiedziałem na tym. osiemdziesiąt łapek i kolejny odcinek. A teraz tak, jeżeli macie jakieś tam swoje mapy, tak jak mówiłem już na początku, będę to powtarzał cały czas, wysyłajcie je na Facebooka, bo chcę robić też i z niewydanych map, żeby jakoś bardziej zapromować, no nie? Będą też i wydane mapy, ale myślę, że pierwsze dwa, pięć odcinków będzie z niewydanych mapek, a ja się już z wami żegnam, cześć.
Zostaw suba i kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Polub stronę i obserwuj, możesz też ją udostępnić. Dołącz do grupy i dodaj swoich znajomych. Wszystkie linki znajdziesz w opisie.